Witam wszystkich ponownie serdecznie, tutaj jest Pan Biedny i zapraszam was na kolejny odcinek z Outlast. Pamiętacie, co się ostatnio wydarzyło? Pewien facet chciał tutaj się dostać. <laughs> Na szczęście ukryliśmy się w szafce i nie było lipy. They lie. Oni kłamią. Okej, dobra. To co musimy aktualnie zrobić, bo jestem ciekaw. Okej, czyli musimy zrestartować generatory. Basement, basement, w piwnicy. Tylko gdzie tutaj jest kurde piwnica? No nie, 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 jak ja tam nie chcę wchodzić. No ale okej, dobra, jak mus to mus. U, ziomek, patrzcie jaki kozak, patrzcie na cień. <laughs> Nikt mu nie podskoczy. Jeszcze kogoś z bara jebnie. Dobra, tylko gdzie tutaj dalej? Okej, tędy, elegancko. W piwnicy zawsze ktoś jest, albo coś jest. Zobaczymy jaka będzie tutaj oczywiście sytuacja. Tędy? Nope. Dobra, to tędy. Okej. Dobrze wiedzieć. What the fuck? Tam jest jakiś gościu! To jest ciemno jak w dupie. I bez noktowizora. Nic byśmy nie zauważyli. Okej, dobra, to co, może zaczniemy od tych drzwi. I tyle. A, zamknijmy na wypadek gdyby. Dobra, musimy to uruchomić, nie ma problemu. Tu są baterie. Okej, elegancko. To co, wychodzimy, nie? Czy nie? Może poczekajmy, może ten gościu tutaj nas usłyszy, czy coś. Aż mój tak sapie głośno. Gościu, ciszej, naprawdę. No, poczekajmy jeszcze kilka sekund. I zobaczmy. Bo naprawdę nie chcę się z nim gonić. O, to chyba nie wejdzie jednak. O kur... Bez kitu. <laughs> No i co, może jeszcze wyważy te drzwi, dobra. Myślałem, że mnie zauważy bez... Co on będzie tutaj robił? Nie ma mnie tutaj, synu! Kurde, na tego miejsca, tego reportera, powiedzmy, że on ma na imię Rafał, jak wcześniej powiedziałem. Ja bym po prostu przypieprzył mu w łeb i go ogłuszył. No ale dobra. Widać, główny bohater nie przepada za przemocą i tyle. Tak, jestem kucnięty.
Nie wiem, czy mogę sobie... What the fuck? On tam chodzi, bez kitu, nie? On jest tutaj, pieprzony. I co teraz muszę zrobić? Dobra, okej. Normalnie idźmy. Na stojąco już. O! O! Nie! Wypierdalaj! Cepie malinowy! A! Pomocy! Jumpuj! Ło! Nie, utknąłem! Zostaw mnie! A! Biegnij! A! Nie, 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 nie! Wróciłem do punktu wyjścia. O Jesus! Boję się jak cholera. Bez kitu, bez kitu. Bez kitu, nie, ja w to po prostu nie wierzę. No bez kitu. O Jesus. To nie będzie taki hop siup, jak mi się wydawało. Dobra, kucnijmy. Nie wiem, czy mogę się skradać, czy to jest bezpieczne. Załatwmy to szybko, po prostu, a może ja to przebiegnę i tyle? Okej, dobra, on tam kolejne drzwi forsuje. Tam mnie nie ma, gościu. Może poczekałem, aż on stąd wyjdzie i tyle. Sz. Kurde, dlaczego nie mam jakiegoś kamienia jak w Far Cry'u, żeby rzucić tam gdzieś i tyle? Idź, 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 nie zatrzymuj się, tutaj nikogo nie ma. O Jezus. No dobra, ale jak ja to uruchomię, on tu wejdzie. Po cichutku, po cichutku. Niech ta beczka będzie moją osłoną. Nie, on tutaj wejdzie na bank. Boże, ale mi bije serce. <laughs> No dawaj, psycholu, czekam na ciebie. No już 5 minut 30 sekund nagrywam tą kamerą. Będziesz na YouTubie, wiesz o tym?
Dobra, dobra. Potem pewnie muszę tam gdzieś iść. Ciekawe, czy to był błąd, że się wychyliłem. Pieprzony, zobaczcie. Jak mnie jeszcze raz uderzy, obiecuję mu, że mu oddam. Nie ma tutaj nikogo, możesz iść. Jak on tak będzie tutaj krążył, to ja biegnę. Jebany psychol. Okej, tutaj jest facet bez głowy. On tutaj jest. Nie ruszam się. <laughs> Patrzcie, on wie? Czy jak? Za chwilę zobaczymy. On tutaj idzie. Tylko pytanie, czy w moją stronę. Nie, on idzie tam. Już nie idzie, przeszło ci? Gościu będzie sławny. Gdzie jest beczka moja? Kurde, nie, jak tu wejdzie, to ja biegnę. Nie sap tak, bo cię usłyszy. Jezus, ja ciągle jestem kucnięty. Aaaa! Wypierdalaj! Otwieraj to! Zamknij to! Baterie! Tu są jeszcze jedne drzwi. Bez kitu! <laughs> Ja nie chcę! Biedny, nie bądź cipą! Czekajcie, zamknę drzwi. Jebany, jak tym trzaska! Chłopie! Ja wiem, że ty jesteś kozak. Tutaj coś musimy zrobić, czy nie? Nie, tutaj nie, to był błąd, że tutaj się dostałem. Okej, dobra, powolutku, po cichutku, przeskocz. Tutaj coś. Możemy zamknąć drzwi albo się tutaj schować. Baterię, baterię, bierz te baterię, ziomuś. Okej, to ja sobie dalej idę. Tutaj może tym razem. Chyba że tędy przyszedłem, w co wątpię. Jejku, jakie on dźwięki wydaje. Okej, kolejny przełącznik.
Dobra, może zmieńmy baterię. O, ho, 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 ho. Okej, nikogo nie ma. Wydaje mi się, że jesteśmy w miarę bezpieczni. Kolejny ślepy zaułek. Dobra, otwórzmy te drzwi. Okej, zamknięte. A jakoś... O! A! Nie! Nie, nie! Pierdolony! On tutaj wejdzie! On tutaj wejdzie, szybko ja przebiegnę. O Jezus! A, <laughs> nie! Wypierdalaj! Jejku, nie tędy! Biegnij, biegnij, biegnij! Tędy? Nie, tędy też nie! Ła! Psychiczny! Zamykaj te drzwi! Którymi on się będzie dobijał? Tu są tylko jedne drzwi! Dobra, znowu zrobimy tak samo. Ale ja się zgubiłem tutaj już. Aaaa! Nie dotykaj mnie! Dobra, to tędy musimy biec. Okej, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Już wiem. Tutaj jest jeszcze coś, tak? Dobra. A jak tutaj dalej tędy? Nie ma mnie, nie ma mnie. Tędy, tędy. Tędy, tędy. Aaaa! Wykiwałem cię, głupia szmato. Okej, otwieraj te drzwi. Ja już tam nie chcę wracać. Pieprzone kamery. Pieprzone kamery. Nie wiem dlaczego, ale uparłem się o tą kamerę. No i co? Widzisz mnie. Ja ciebie też. Dobra, musimy teraz... Co musimy teraz? Musimy wrócić teraz do pokoju kontrolnego, głównego, bo odblokować drzwi. Witness, witness, może wasz angielski się podszkolił mnie, to świadek. Jakbyście chcieli wiedzieć. Czekajcie. Unlock tu główne drzwi, bo otworzyć główne drzwi, przepraszam, musimy wrócić do pokoju ochrony, bo otworzyć główne drzwi. Dobra, nie, tutaj w sumie ostatnio byłem. O Jezus. Dobra. Pa, pa, pararap. Nie, nie, tędy, tędy, tutaj. Pieprzony jak wyważył te drzwi takie. Naprawdę ładnie. Klik, klik, klik. A, coś mnie uderzyło? O Jesus, no. Kto to? Co to?
I'm sorry, my son.
A, ten księżulek.
I didn't want to have to do this to you.
But you can't leave. Not yet.
On powiedział, że przepraszam.
There is so much yet for you to witness.
Nie chciałem zrobić tego. Nie mogę tego pomieszczenia jeszcze odpuścić.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Patrzcie, co tam się dzieje.
The only way out of this place is the truth.
What the hell?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
No dobrze, okej. Okay. Dobra, ludziska, to co? Może dzisiaj to by było na tyle. Dobra, może się jeszcze obudźmy, zobaczmy, gdzie jesteśmy przynajmniej. Okej, elegancko. <laughs> Przynajmniej się wyspaliśmy, tak? No wstawaj, gościu. Ale kamera musi być, no. Nie no dobra, bez niej to w ogóle bym sobie tutaj nie poradził. Spoczywaj w pokoju. Ale ja nie chcę umierać. I właśnie, rest in peace. W skrócie RIP, zapewne często gęsto widzieliście to. Ue! Dziękuję. Dobra, ludziska, więc cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój komentarz, jak i ten gameplay wam się podobał. Standardowo zapraszam do komentarzy. <laughs> Aha, mogę się tutaj ukryć. Subskrypcji i ocen. Trzymacie się. Do usłyszenia. Hejos.